Cześć kochani, witajcie we vlogmasie numer 2. Kochani,
Pechowy vlogmas.
pechowy vlogmas.
Znaczy w ogóle pechowy dzień. Od godziny 24 mamy pecha.
Właściwie od 22 dnia wczorajszego. Zaraz wam wszystko opowiemy. Kochani, wczorajszy dzień tak nam fantastycznie zleciał. Nagraliśmy całą naszą czwórką fantastycznego vlogmasa. Byliśmy z siebie tak zadowoleni, bo nie dość, że myśleliśmy, że fajny film nam wyszedł, to jeszcze, wiecie, tak faktycznie, rodzinnie, tak osobiście poczuliśmy, że rozpoczął się grudzień i tak faktycznie zaczynaliśmy już od wczoraj właśnie czuć tą atmosferę świąteczną. Przynajmniej ja. I było tak cudownie. Najpierw wstałam, nagrałam te, wiecie, te filmy z kolczykami, tą taką wstawkę zrobiłam pierwszą. Z tą naszą świąteczną piosenką, która jest bardzo z naszymi vlogmasami kojarzona. Potem nagrałam tutaj właśnie na tym krześle, w tej scenerii, że kupiłam różne rzeczy już w listopadzie, takie świąteczne, kubki, poszewki, skarpety dla naszych chłopaków, żeby im na pewno nie zabrakło. Powiedziałam im, że koniecznie codziennie muszą nagrywać swoje wstawki, aby brać udział w naszym challenge'u, aby uczestniczyli w tym naszym rodzinnym, świątecznym, przedświątecznym zaangażowaniu, challenge'u. Ale chłopacy powiedzieli, że wolą majtki, więc my z Pauliną musimy takich majtek świątecznych poszukać. Potem pojechaliśmy razem z moim Tomkiem na jarmark bożonarodzeniowy u nas w Rybniku i opowiadaliśmy o tym, że w Rybniku 1 grudnia na takiej głównej alei zawsze świeciły takie piękne choinki. Te choinki były przymocowane do tych miejskich lamp, ale niestety nie świeciły i dziwiliśmy się, dlaczego tak jest, bo przecież to jest pierwsza niedziela grudniowa, więc kiedy, jak nie właśnie 1 grudnia. I pokazaliśmy wam, co się dzieje u nas na jarmarku i piliśmy gorącą czekoladę i przyjechaliśmy do domu. I bardzo dobrze, że Paulina w tym czasie, kiedy my byliśmy na jarmarku, stwierdziła, że chce zrobić metamorfozę swojego pokoju. Bo gdyby nie to, to vlogmasa by nie było. Ponieważ o godzinie 22... Aha, no i nagraliśmy kolejne sceny, ale o 22 wzięłam się za montowanie. I moje zdziwienie wynikało z tego, że nie ma ścieżki dźwiękowej. Mówię, i tak wiecie, przejechałam sobie. Mówię, kurde, nie ma dźwięku, co jest grane? A potem jak sobie puściłam, to okazało się, że tak, nie dość, że nie ma dźwięku, to jeszcze poruszam się w ten sposób.
Czyli w zwolnionym tempie. Wszystko nagrałam w slow motion.
A to nie jest pierwszy film, bardzo ważny film, który mama nagrała w slow motion. Do teraz pytacie się nas, co z drugim odcinkiem mierzę suknie ślubne. Tutaj macie odpowiedź. Mama nagrała go w slow motion. Dziękuję.
I to już była po prostu katastrofa. No ale dobrze, z racji tego, że Paulina te swoje sceny nagrała, no to mi troszeczkę kamień z serca spadł. Troszkę się w tym vlogmasie działo. Nie tyle, no ale coś się działo. No i potem skończyłam montować gdzieś o godzinie 1:00 w nocy. Puściłam, żeby się ten film przesyłał. Poszłam się wykąpać, przyszłam. Okazało się, że ten film prześle się za 2 godziny, czyli o 3:00. No dobra, przesłałam. Zdrzemnęłam się tu na kanapie, żeby nie zasnąć takim twardym snem, więc tak tylko drzemałam, pilnowałam. Potem jak się okazało, że ten film już jest na YouTubie, tylko musi się przetworzyć, to mówię, dobra, on już się przetworzy, idę spać. O 8:00 weszłam sobie na YouTube'a, patrzę, filmu nie ma. <laughs> Był zaplanowany na 6 rano, tak jak to zwykle ma się u nas dziać, ale go niestety nie było, bo przesyłanie stopnęło i się nie przesłało, nie opublikowało. Więc znowu się wkurzyłam
A ja specjalnie wstałam o 5:40, żeby zrobić miniaturę do odcinka vlogmasowego.
i o godzinie 8 zaczęłam klikać, klikać, drugi raz przesyłać i w końcu się opublikowało, ale miało to miejsce po 8. Więc co? <laughs> Jak to ja wczoraj powiedziałam, filmy będą o 6, chyba że coś się wykolei. No wykoleiło się. <laughs> A dzisiaj to już kwintesencja wszystkiego po prostu.
No.
Dzisiaj wyszliśmy przed chwilką, to było jakieś 10 minut temu, z domu. Wsiedliśmy do auta, ponieważ byliśmy naszykowani na to, żeby jechać do studia, które mamy w tym momencie wynajęte i chcieliśmy nagrywać w świątecznej, pięknej scenerii, która panuje właśnie w naszym studiu, podcast i chciałyśmy nagrać jakieś TikToki, tak, rolki, jakieś zdjęcie, coś, wiecie, w ten deseń, na te inne nasze platformy i okazało się, że auto nie chce odpalić. I po prostu to już jest kwintesencja wszystkiego. Jak się wali, to po prostu wali się wszystko. Nie może się coś zepsuć tak troszkę tylko. Wszystko. Po prostu wszystko leci w dół. Na łeb, na szyję.
Jesteśmy bardzo pozytywnymi osobami. Wydaje mi się, że i tak spędzimy fajny dzień.
Znajdziemy wyjście. <laughs>
No nie no, wyjścia nie ma, auto się zepsuło, nie chce ruszyć i stoi na podjeździe i tyle. Jakby tutaj nie ma co z tym zrobić. No damy auto do mechanika, ale w tym momencie po prostu nie ma na to żadnej rady, więc po prostu zostajemy w domu i cieszymy się sobą i znowu dekorujemy <laughs> dom.
Masakra.
Może jakieś coś, nie wiem.
Tak, kartony stoją, talerze i kubki trzeba wyciągnąć z kartonów, tak. Pościel trzeba zmienić na świąteczną.
Dokładnie, może to się tak wydarzyło, bo Krzesiak nam powiedział, ale gdzie wy jedziecie? Do obcego studia, które jest pięknie przystrojone, jak wasz dom ma zaledwie świąteczny akcent.
<laughs>
I wszechświat powiedział, najpierw wystrój swój dom, a później pojedziesz nagrywać do studia. Ja naprawdę nie zdziwiłabym się, gdybyśmy nagrywały, nie wiem, jutro czy tam pojutrze vlogmasa i auto by się odpaliło. <laughs> To by było wtedy po prostu potwierdzenie moich słów.
Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Ja już nigdy takiego błędu nie popełnię, to znaczy nigdy już nie nagram filmu w slow motion. Aha, bo wy jeszcze nie wiecie, że my specjalnie na te vlogmasy kupiliśmy nowy aparat, żeby te vlogmasy były w takiej super ekstra jakości 4K. I już nie nagrywamy telefonem, choby nie wiem co, choby się waliło i paliło. Wszędzie mamy aparat ze sobą i tak postanowiłyśmy sobie, każda ma swój, bo te nasze poprzednie kanony, które kupiłyśmy w zeszłym roku na vlogmasy, po prostu nie zdały egzaminu, traciły ostrość i w ogóle to była katastrofa jedna wielka.
Sami kazaliście nam je sprzedać. <laughs>
<laughs> Więc je sprzedaliśmy, kupiliśmy nowe soniaczki. I kurczę, no i tak chcieliśmy, żeby było wszystko pięknie, ładnie, przynajmniej na początku, bo nic tak nie zachęca ludzi do oglądania, jak po prostu wielkie boom na początku. Potem wiadomo, troszeczkę z pary się spuszcza, no bo jak w 1 grudnia zrobi się jedną wielką metamorfozę całego domu, no to co potem w kolejnych vlogmasach pokazywać? No, ach, a tutaj tak stopniowo teraz będziemy to robić. No nic. Dobra, wygadałam się, jest mi lepiej. Kevin kazał go nagrywać, a ja nie wiem dlaczego. <laughs> Pewnie założył coś śmiesznego.
Okrzyczała mnie pani wczoraj.
Tak, tak.
Jestem świąteczny, bo byłem wczoraj zmęczony. To się zrewanżowałem, muszę od stóp pokazać.
Proszę bardzo, sweterek świąteczny, laska w <laughs> No dobra, to mnie rozbroiłeś. <laughs> No fajne masz kapcie, fajne, świąteczne takie. Super, skarpety, kapcie, laska w dłoni, sweter, no jesteś przygotowany do świąt.
Zrekompensowałem się tutaj.
Wybaczymy mu?
No musicie mi wybaczyć, no już tak bardziej świątecznie nie będzie.
Wybaczymy.
To dobrze.
<laughs> Zrewanżowałeś się.
Czyli jestem na plus.
Tak.
To dobrze.
Za chwileczkę biorę się za sprawdzanie kartonów i przypominanie sobie, co się w nich kryje, ale najpierw postanowiłam zrobić sobie coś do picia, a że nic mi do głowy nie przychodzi i z racji tego, że mamy kalendarz adwentowy z herbatkami, to postanowiłam otworzyć okienko numer 2, aby herbatki jakiejś niespodziankowej się napić. Więc proszę bardzo, taki kalendarz z herbatkami mamy i sobie dzisiaj otworzę herbatkę i tą herbatkę wypiję ja. Jaką to mamy herbatę? Z imbirem! Więc bardzo fajnie się składa, ponieważ ja imbir uwielbiam. No, jestem bardzo zadowolona, że akurat tak trafiłam. Draguś, Draguś, robimy, sprawdzam.
Mój Dragus. Co sprawdzam?
Sprawdzam robimy.
Ale co to znaczy?
Pokaż skarpetki.
A, Moja droga. Tu jest podwójny. Tu jest podwójny challenge. Podwójna punktacja. Bo oprócz skarpetek to mam jeszcze kapciuszki takie nowe.
Kapciuszki masz zaje fajne. Te kapciuszki to ty masz fajne.
Czuję bombę w świątecznym, znaczy nie, w świątecznym nie, w zimowym sweterku. Z świątecznymi skarpetkami, papciami.
Ja też mam skarpetki świąteczne, wprawdzie za jeden punkcik, ale zadanie wykonane, proszę bardzo.
Ale tak.
Co tutaj mam? Bałwanka? Nie, misia polarnego.
Nie, misia polarnego na łyżwach z szaliczkiem, w górach.
No, proszę bardzo. Tak.
A wy macie świąteczne skarpetki?
Proszę nam tutaj dać znać.
A moi drodzy, konkurencja wam rośnie, bo już 3 osoby regularnie, codziennie od 1 grudnia wrzucają skarpetki na story i nas oznaczają.
Wow.
Także weźcie udział w naszym skarpetkowym challenge'u. Aha! Bo my to go ogłaszałyśmy we wczorajszym vlogmasie w slow motion.
No.
I tej sceny nie ma. Co ja opowiadałam, że my co roku mamy już taką tradycję z wami i my prywatnie w domu, że robimy skarpetkowy challenge i codziennie każda osoba w naszych 4 ścianach musi mieć na swoich stopach świąteczne skarpetki.
A. Mhm.
I nawet jeżeli ma świąteczny sweter, ale nie ma skarpetek, to się nie liczy.
Mhm. To się nie liczy.
To po prostu tego nie ma. Więc koniecznie każdy z nas musi nosić codziennie świąteczne skiety. No i zachęcamy Was od kilku lat do tego, abyście z nami brali czynny udział w skarpetkowym challenge'u. To jest taka nasza tradycja już od nie wiem ilu lat, ale kilka dobrych na pewno.
Bardzo wielu.
A nagrywamy vlogmasa teraz już chyba 8 albo 9 rok z rzędu.
9. raz.
9 raz, ale ten czas szybko leci.
Mhm. Tak, w 2015 roku robiłyśmy to po raz pierwszy.
A wiesz, co mamy w styczniu? Dziesięciolecie.
Musimy zrobić jakąś bibę.
No, musimy zrobić jakiś evencik z widzami na przykład. Nie wiem, coś trzeba wymyślić, bo jakoś to trzeba uczcić, to tak hucznie, nie?
10 lat?
Hucznie.
10 lat, nie ma to tamto.
No. Jeżeli wy <laughs> codziennie będziecie wrzucali na swoje Instastory zdjęcie waszych świątecznych skarpetek i przy okazji nas oznaczycie i na przykład dacie hashtag skarpetkowy challenge, żebyśmy tak wiedziały, o co chodzi, to my pomyślimy o tym, żeby kogoś spośród tych aktywnych osób obdarować.
Obdarować jakimś prezencikiem.
Bo w zeszłych latach tak robiłyśmy, że spośród, nie wiem, tam powiedzmy 30 osób, które codziennie, regularnie wstawiały skarpetki z oznaczeniem nas na stories, to coś tam wysyłałyśmy. Więc myślę, że w tym roku też tak zrobimy. A co tam?
No i tak, zrobiłam sobie herbatkę i zobaczcie sami, musiałam zrobić ją w takim kubku.
Żenada!
<laughs> Tak. Gdzie ona?
Żenada!
Tam siedzi, jak jej nie widzicie. Kochani, bo wyciągniętych miałam tylko kilka kubków i niestety one są w zmywarce. A pić mi się chciało teraz. I tylko taki kubek mi został. Ale ja zaraz odpakuję te kartony, które tutaj są i tu na nich jest napisane talerze. I ja tu widzę coś, co przypomina kubek i zaraz to naprawię. A tak w ogóle to zaraz ogłosimy zwycięzców naszego rozdania. Zaraz pojawi się info, do kogo wyślemy kalendarze adwentowe w tym roku. Ale powiem Wam, co czułam, gdy czytałam te wszystkie komentarze. Przeczytałam wszystkie komentarze. Paulina, chyba na YouTubie wszystkich nie przeczytałaś, co?
No nie, na YouTubie nie. Ja na Instagramie i TikToku.
Tak, podzieliłyśmy się, ale tak, wiecie, zapytałam, bo nie byłam pewna, czy tak nie zerknęła.
Znaczy zerknąć zerknęłam, ale ty zapytałeś, czy przeczytałam wszystkie, no to wszystkich nie zdążyłam.
Aha, dobra. I kochani, tam było tyle cudownych, ciepłych słów skierowanych do nas, że aż łezka w oczach mi się zakręciła nieraz. Pisaliście, że jesteście dla nas, że nie, że my jesteśmy dla was tradycją, że nie ma oczekiwania na święta Bożego Narodzenia jak tylko z nami, że dajemy wam mnóstwo pozytywnej energii. Wiele osób, które napisało komentarz, jest teraz w jakimś takim złym okresie w swoim życiu i potrzebuje takiej pozytywnej energii, którą my wam dajemy. Wiele osób pisało o swojej relacji z mamą, córką. Była nawet mama, która pisała o swojej relacji z córką. Było wiele osób, które pisały, że dorastały razem z nami, że już są w tym wieku, w jakim jest Paulina, że to będą pierwsze święta, które będą obchodzić ze swoimi nowonarodzonymi dziećmi albo już jako mężatki. Także naprawdę wiele prawdziwych historii do nas dotarło. Cieszę się, że podzieliliście się swoimi historiami właśnie z nami. Przeczytałam wszystkie te komentarze, wszystkie komentarze, które mają serduszko, przeczytałam od deski do deski i zapadły mi one w pamięć. Bo ja myślę, że to samo dotyczy Ciebie, bo na tym TikToku i Instagramie też były bardzo pozytywne i piękne komentarze i naładowaliście nas taką pozytywną energią, dodaliście nam siły i chęci. O, jedna dziewczyna nawet napisała, żebyśmy się nie zmuszały do nagrywania vlogmasów. Mamy to robić tylko wtedy, gdy faktycznie mamy na to ochotę. I kochani, po przeczytaniu tylu, tylu wspaniałych komentarzy mamy na to ochotę.
No tak.
I teraz właśnie przypomniałam sobie, że mamy takie piękne naczynia świąteczne. Już część z nich odpakowałam. O, w zeszłym roku kupiłam te miski, aby mi pasowały do tego kompletu, który kupiłam w zeszłym roku. Taki komplet, z tego co pamiętam, śniadaniowy. Teraz te miski i kubki będą czekały na pustą zmywarkę, bo teraz akurat się pierze w niej, a te kubki no potrzebują chociażby szybkiego umycia, ale to nie wszystko przecież. Przecież tu są dwa kartony pełne całe. A! Jak to człowiek zapomina, co w tych kartonach jest pochowane. O, taki piękny kubek, ale ładny. O, i to jest kubek damski. A tamten kubek, który wam już pokazałam, zaraz wam pokażę drugi raz. Jest męski, damski i męski.
The wonders of life got the prettiest side for everyone to.
Nie wiem, co tu się wydarzyło, zobaczcie. Jest napis talerze, kubki. A otwieram i okazuje się, że w tym kartonie są skrzaty. Czyżby skrzaty zaczynały wyskakiwać z każdego kąta, z lodówki i z każdego kartonu? No i tak, częściowo opróżniłam szufladę z kubkami. Mam je tutaj i teraz te kubki schowam do kartonu i one wylądują po prostu na strychu. Muszę tak zrobić, ponieważ na te świąteczne kubki nie mam po prostu miejsca. I teraz co muszę zrobić? Te wszystkie kubki, które zazwyczaj są tutaj w tej szufladzie, wylądują na strychu, ponieważ gdy tego nie zrobię, tych kubków świątecznych totalnie nie będę miała gdzie umieścić i musiałyby tak sobie całymi dniami stać na blacie. A to jednak mi się nie podoba, wolę inne ozdoby na półkach i lubię, aby po prostu co innego stało na widoku, chociaż nie powiem, to niektóre kubki to małe arcydzieła świąteczne. No ale nic. Robimy to w tym roku tak. Właściwie pierwszy raz tak robię, żebym nigdy wcześniej tak nie było po prostu, żebym ja musiała chować na strych kubki, których używamy na co dzień. Nie wiem, czy mamy jakoś więcej tych kubków, czy co? Czy dostałam bzikowego bzika, nie, kubkowego bzika. Czy dostałam kubkowego bzika, czy po prostu jakoś tak te kubki się zaczęły mnożyć? A może zamiast skarpetek w domu zaczynały się pojawiać kubki i nikt z domowników tego nie zauważył, no bo gdzieś te skarpetki się gubiły.
Może taka zamiana była? No nie wiem. Piszcie w komentarzach, co myślicie w tej sprawie. Pakuję teraz te kubki do kartonów. Zachwycam się tymi, które stoją na blacie. Patrzę na te skrzaty, które liczną gromadą mnie tutaj okupują. Proszę bardzo. Tyle ich tu jest, cała wielka gromada. I tak właśnie chwyciłam się na myśli, że kurczę, Kasia, ty masz 50 lat, prawie 50 lat i pokazujesz w internetach takie rzeczy, jarasz się kubkami, krasnalami, to przecież takie niepoważne, powinnaś zachowywać się jakoś, nie wiem, inaczej, dostojnie i w ogóle. Ale tak sobie myślę, że ten okres przedświąteczny pozwala nam, dorosłym ludziom, na powrót do lat dzieciństwa. Na to, abyśmy tak bezkarnie mogli właśnie pocieszyć się krasnalem i kubkiem i mieć fajny humor i być tacy zaaferowani. To nam chyba pomaga przetrwać te kolejne 11 miesięcy. Nie sądzicie? To wcale nie jest głupie. To nam pozwala się zresetować. No dobra, zaczęło się. Robią się już coraz większe, coraz bardziej widoczne akcenty świąteczne. Także skrzaty się już pojawiły. I wiecie co, zauważyłam, że wczoraj nie ściągnęłam tych dyń tutaj, które w ogóle nie są grudniowe, więc ja te dynie teraz ściągnę i tutaj sobie poukładam moje skrzaciki. Co myślicie o tym? Ja myślę, że aprobujecie ten pomysł. Dobra, trochę udoskonaliłam. Dodałam trochę drewnianych choineczek. Skrzatów mam na razie 4, jeden w łazience i 3 na tej ścianie naprzeciwko. Jeszcze tutaj na stole mam taką kompozycję, taką naturalną, bardzo mi się podoba. A tutaj tą choinkę z jelonkiem kupiłam w Auchan. Wygląda to naprawdę pięknie, a zapłaciłam za tą choinkę około 50 zł. Więc myślę sobie, że to była taka fajna cena. No i na razie nie będę wyciągać więcej skrzatów. Będę swojej rodzince dawkować tą przyjemność powoli. To będą małe dawki, żeby się przyzwyczajali tak pomalutku, powolutku do tych naszych grudniowych skrzatów. Co myślicie? Zastosować terapię szokową i wszystkie skrzaty wyciągnąć naraz, czy dawkować? Poradźcie. Jaki sposób będzie dla nich lepszy po prostu. Bo ja oczywiście bym wszystkie naraz wyniosła, ale może to jeszcze za wcześnie, co? Mamy dopiero 2 grudzień. Kochani, mój mąż przyszedł z pracy.
Miał akurat na taką zmianę, że przyszedł do domu o godzinie 20, więc dzień już się kończy. I ja spoglądam na jego stopy. I co widzę? On przez cały dzień chodził w jakichś angielskich skarpetkach. Czy ty należysz do naszej omatko-córkowej rodziny? Chcesz należeć? Czy chcesz się wydziedziczyć? Czy coś w ten deseń?
Nie wiem.
Tłumacz się.
Miałem ubrać inne skarpetki.
Miałeś ubrać inne skarpetki.
Mhm. Zapomniałem.
Więc ja cię proszę, jutro się popraw.
Dobrze, jutro się poprawię.
Więc dzisiaj się popraw, teraz się tak, przebierzesz się z tych ciuchów, w których byłeś w pracy, ubierzesz na swoje stopy takie domowe ciuszki, w których będziesz się czuł wygodnie i tak świeżo i pachnąco i po prostu założysz jakie skarpetki?
Dzisiaj? Teraz? W tej chwili? Tak. Tak? Aha. Kolorowe.
Jakie skarpetki?
Świąteczne. Świąteczne.
Masakra z tym chłopem. A co powiesz na akcenciki, które już u nas w domu się pojawiły?
Ładnie. Dużo skrzatów.
W ilości symbolicznej, Tomek. To jest ilość symboliczna.
Dużo! Tu są skrzaty, tam są skrzaty.
To jest tylko symbol na razie.
Mhm. To jeszcze będzie więcej.
No raczej. Zanim Paulina tu do mnie przyjdzie, to ja jeszcze powiem wam, dlaczego wczoraj spotkała mnie jeszcze jedna katastrofa. Ponieważ pamiętacie w sumie o tym, jak mówiłam wam ostatnio, że walczę o 10 tysięcy kroków, o odznakę 10 tysięcy kroków przez 30 dni. To jest związane z moim nowym zegarkiem. I plan był taki, że... Ała! Królik mnie ugryzł w kolano.
To gdzie mu się tam pchasz?
Nogę tu dałam, ugryzł mnie w kolano.
Gdzie mu się tam pchasz do klatki?
No i walczę o te 10 tysięcy kroków codziennie przez 30, a potem 60 dni. No i plan był taki, że o 22 siądę do montowania. Będę montować przez godzinkę, potem o 23 pójdę sobie na Orbitreka, zresetuję sobie trochę głowę i nadrobię te 2,5 tysiąca kilometrów. Ale to, że nagrałam tę scenę w slow motion, tak mnie po prostu rozbroiły, tak mi było smutno, tak rozpaczałam nad tym laptopem, że w ogóle straciłam ochotę na to, aby na tego Orbitreka iść. Po prostu traciłam 23 dni walczenia o te 10 tysięcy kroków i muszę to robić od początku. No i tak to było. Wczoraj był pechowy dzień, dzisiaj pechowy dzień. No i tak się te vlogmaski zaczęły.
Ale uważam, że dajesz teraz negatywną energię.
Ja się tylko żalę. Potrzebuję wsparcia i potrzebuję jakiegoś takiego fajnego flow od was. <laughs>
To teraz inna sprawa. Zamiast skupiać się na tym, co ci nie wyszło, to skup się na tym, co jest okej.
Ale ja przecież mówiłam wam, co jest okej. Kubki są okej. Wszystko powiedziałam, co chciałam. No, a teraz okej, są kalendarze adwentowe przecież.
No, nawet bardziej niż okej.
No.
Więc ja już herbatkowy kalendarz otworzyłam i zostało nam 5 kalendarzy. Dobra.
To nie tak mało. To dzisiaj zamiana. Ja lumene, ty bourjois.
Dobra.
No.
Jedyneczkę trzeba odłożyć, bo już była.
Ej, wiesz, że wczoraj cały ten kalendarz mi wypadł?
Jak ci wypadł?
No bo jak go zostawiła, chciałam go podnieść z ziemi, to się jakby wypadł, no bo to się, widzisz, niczego nie trzyma.
<laughs> I układałaś go z powrotem, tego kwiatuszka układałaś.
Tak.
Wow!
Myślę, że zostawimy znowu te pudełeczka, co?
Tak, ale trzeba je odkładać, bo musi ich być codziennie coraz mniej, żeby szukanie konkretnego numerka było coraz łatwiejsze, wiesz?
Dobrze. Tak. Mam tutaj coś do mycia twarzy. Coś olejowego do mycia twarzy.
Bardzo dobry, bardzo dobry jest ten olej. Miałam właśnie, w zeszłym roku widocznie miałyśmy taką próbeczkę, bo na wczasach tego używałam, wiesz?
Użyłaś to.
O jest!
Zasłoniłam nam twarze i się udało. Takie coś. Takie coś.
A ja mam, kochani, pomadkę Róż Velvet z Bourjois, bo mamy Bourjois, Lumene, Kinder, Lindt i Krukam.
Z koloru.
I ten kolorek jest bardzo ładny, taki nudziakowy.
A my go już miałyśmy kiedyś.
Miałyśmy go?
Miałyśmy, tak. Używałaś go.
No bo właśnie mi się podoba.
No to używałaś go.
To całkiem możliwe, że go używałam.
Dobra, ja tam w tle. Przesuń się trochę w lewo, bo zajmujesz cały kadr.
W lewo. Tak, w lewo.
No, w lewo. W tamtą. O, tak.
Lewo.
Otwieram krukam. Dzisiaj jest drugi dzień grudnia, nie?
Tak. I co masz?
Coś, jakiś słoiczek.
To będzie jakieś żelo coś tam. Albo pasta jakaś, o. Albo jakiś dżemik, albo owoce w żelu.
Zgaduj, no.
Owoce w żelu.
Zgaduj dalej.
Czeko jagoda? Czeko malina? Ale czeko coś? Czy bardziej owocowe? Czeko coś? Czeko...
Chciałam kichnąć, ale nie kichnęłam. <laughs> Czeko krówka!
<laughs>
Czeko, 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 czeko wiśnia? Nie, czeko krówka. Czy my jadłyśmy już czeko krówkę?
Tak, jadłyśmy czekokrówkę, tak. Na pewno była w zeszłym roku, chyba że mi się poknociło. Ale chyba jadłyśmy.
Znaczy, mi się wydaje, że była, ale czy ja ją jadłam? Czy ty jej nie zjadłaś może wcześniej? <laughs> Zanim ja dorwałam czekokrówkę?
Z jakimiś naleśniczkami albo no.
Mogłoby tak być.
Dobra, ty masz dzisiaj kinderka, a ja otwieram z Lindta. Mam cukiereczka, którego sobie wszamam.
A se wszamaj.
Orzechowy krem. I nie, to ty też miałaś takiego cukiereczka wczoraj, ale go nie zjadłaś.
No? Nie.
No, bo tu na każdym cukierku jest ten.
Ej, też mam orzechowe dzisiaj.
<laughs> Też masz orzechowe? Co te?
Chyba tak, no bo jest zielone, a zielone cukierki zazwyczaj są orzechowe.
Producenci się zgadali?
Wczoraj były dwa róże.
A Kinder nie jest od Linda, albo coś? Bo to czasem tak...
Ale wczoraj były dwa róże.
No.
Dzisiaj dwa orzechowe cukierki.
Ej, może to jakoś psychologicznie działa?
Może w innych kalendarzach jest tak samo?
Może to jakoś psychologia, wiesz, człowiecza.
Może.
Że jak w pierwszym będzie róża, jest na topie, to zaraz ten kalendarz będzie lepiej odbierany. Jak w pierwszym okienku jest zwykła czekolada, to ludzie czekają, co będzie dalej. Dalej musi być orzech, bo nie wiem, wszyscy lubią orzechy? Ale nie, bo dużo osób w ogóle ma uczulenie na orzechy. Nie wiem, o co chodzi. Dajcie znać, jeżeli wy wiecie.
No i kochani, kończymy naszego drugiego vlogmasa. Właśnie tym miłym kalendarzowym akcentem.
Tak.
Co mi dajesz?
Masz, ty lubisz cukierki.
Nie chcę. Nie chcę.
Masz. Żeby ci miło było. No.
Wciskam matce cukierki,
A potem co?
a potem ja się wkurzam, jak spodnie zakładam.
A potem zabiera staniki, jak z nich matka wyrasta. <laughs>
No właśnie. Interes życia robisz.
Dziękujemy wam za waszą obecność i za wszystko. Do jutra. Pa, pa.
Pa, pa.
Bye.